Dzień dobry bardzo, bez względu na to, kiedy tego słuchasz. Witam Cię serdecznie. To jest Łyk Słowa Bożego na dziś, czyli na dwudziestego siódmego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Posłuchajmy. Czytanie z Mądrości Syracha. Nie polegaj na swych bogactwach i nie mów, one mi wystarczą. Nie daj się uwieść żądzom i sile, by iść za zachciankami swego serca. Nie mów, któż ma nade mną panować, albowiem Pan z całą pewnością wymierzy ci sprawiedliwość. Nie mów, zgrzeszyłem i cóż mi się stało, albowiem Pan jest cierpliwy. Nie bądź bez obawy co do przebaczenia, byś miał dodawać grzech do grzechu. Nie mów, wielkie jest Jego miłosierdzie, zgładzi mnóstwo moich grzechów. U Niego bowiem jest miłosierdzie, ale i gniew, a na grzeszników spadnie Jego zapalczywość. Nie odwlekaj nawrócenia do Pana, ani nie odkładaj z dnia na dzień. Nagle bowiem gniew Jego przyjdzie i zginiesz w czasie odpłaty. Nie polegaj na bogactwach niesprawiedliwie nabytych, nic ci bowiem nie pomogą w dniu klęski. Psalm responsoryjny. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Szczęśliwy człowiek, który nie idzie za radą występnych, nie wchodzi na drogę grzeszników i nie zasiada w gronie szyderców, lecz w prawie pańskim upodobał sobie i rozmyśla nad nim dniem i nocą. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. On jest jak drzewo zasadzone nad płynącą wodą, które wydaje owoc w swoim czasie, liście jego nie więdną, a wszystko, co czyni, jest udane. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Co innego grzesznicy są jak plewa, którą wiatr rozmiata, albowiem droga sprawiedliwych jest Panu znana, a droga występnych zaginie. Szczęśliwy człowiek, który ufa Panu. Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjmijcie Słowo Boże nie jako słowo ludzkie, ale jak jest naprawdę, jako Słowo Boga. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Kto wam poda kubek wody do picia, dlatego że należycie do Chrystusa, zaprawdę powiadam wam, nie utraci swojej nagrody. A kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych, którzy wierzą, temu lepiej byłoby kamień młyński uwiązać u szyi i wrzucić go w morze. Jeśli zatem twoja ręka jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie ułomnym wejść do życia wiecznego, niż z dwiema rękami pójść do piekła w ogień nieugaszony. I jeśli twoja noga jest dla ciebie powodem grzechu, odetnij ją. Lepiej jest dla ciebie chromym wejść do życia, niż z dwiema nogami być wrzuconym do piekła. Jeśli twoje oko jest dla ciebie powodem grzechu, wyłup je. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do Królestwa Bożego, niż z dwojgiem oczu być wrzuconym do piekła, gdzie robak ich nie ginie i ogień nie zgaśnie. Bo każdy ogniem będzie posolony. Dobra jest sól, lecz jeśli sól smak swój utraci, czymże ją przyprawicie? Miejcie sól w sobie i zachowujcie pokój między sobą. Kto z nas nie odkładał czegoś na później? Zrobię to jutro, mam jeszcze czas. Jestem w tym mistrzem świata, albo przynajmniej wicemistrzem. Syrach ostrzega: nie mów, zgrzeszyłem i cóż mi się stało, Pan jest cierpliwy. Można powiedzieć, że to trochę jak z dietą. Jedno ciastko nie zaszkodzi, ale codziennie folgowanie, codzienne folgowanie sobie, no to już może się różnie skończyć, jak pani Kołaczkowska a w jednym ze skeczów mówi, że oplótł ją wąż boa. I nagle pojawiają się problemy. Nie odkładajmy więc poprawy na później, bo później może nie nadejść. Jezus w Ewangelii mówi o odcinaniu tego, co prowadzi nas do grzechu. I oczywiście spokojnie, nie chodzi o dosłowne cięcia i zapewne nie chodziło mu o jakąś krwawą jatkę, ale może warto zastanowić się, jakie moje zwyczaje, nawyki, myśli, postępowanie, czy jakieś relacje międzyludzkie nie ciągną nas w dół. I czy nie zrobić ze sobą, z takimi relacjami porządku. Spróbować ich naprawić albo po prostu się odciąć.
Jakie małe grzeszki dzisiaj bagatelizuję, myśląc o sobie i dając sobie taki, takie przyzwolenie, że to przecież nie ma znaczenia. Gdzie jeszcze nie wpuszczam Boga do swojego życia, do którego aspektu mojego życia. I co wymaga odcięcia, bym mógł wzrastać duchowo. Jeśli tylko masz takie życzenie, podziel się w komentarzu. Podaj nasz łyk Słowa Bożego dalej. Niech rośnie, niech rozwija jak najwięcej dusz. I niezmiennie miło, że jesteś. Do jutra.